Piotr Pierścionek, trener Polonii Bytom.
Dzień dobry.
Ryszard Kłusek dzisiaj w roli pierwszego trenera Floty Świnoujście. Wynik znamy dwa zero, przypomnę, trzydziesta siódma minuta Piotr Kieruzel, pięćdziesiąta dziewiąta Ivan Udarević, oficjalna liczba widzów tysiąc dwieście, w tym sto w sektorze gości. Tradycyjnie proszę na początek o podsumowanie trenera gości.
No, gratuluję zwycięstwa Flocie Świnoujście. Musieli się mocno napracować, żeby zwyciężyć. Niemniej jednak uważam, że ocena tego meczu dla mnie przez pryzmat sytuacji mocno kontrowersyjnej. Uważam, że Piotr Kulpaka w tej sytuacji był niewinny. Ta, ta decyzja dla mnie mocno kontrowersyjna, skomplikowała nam bardzo mocno sytuację i to nie tylko w tym meczu, tylko w najbliższej kolejce w związku z, z taką małą liczebnością kadry, jaką mamy. Eee, tak jak mówię, no, żałuję bardzo, że nie mogliśmy grać e, do końca w pełnym wymiarze czasu. Przyjęlibyśmy wynik wtedy z pokorą. E, ja bym wiedział, na co zespół stać e, w takim, w takim wydaniu pierwszoligowym. Natomiast cóż, no, od momentu straty bramki e, po sytuacji, która, która, która była związana z, z czerwoną kartką, e, bardziej graliśmy, można powiedzieć, siłą woli, charakteru i ambicji, którym tym młodym ludziom nie można odmówić. Dlatego ja z postawy zespołu jestem zadowolony. Uważam, że, powtarzam, Piotr Kulpaka w sytuacji, w której sędzia zinterpretował zdarzenie niekorzystnie dla Polonii Bytom i dla zawodnika Polonii Bytom, uważam, że jest niewinny. To jest moje zdanie, mam prawo je wyrazić. Żałuję, że, że, że została taka decyzja podjęta. Tak jak mówię, jeszcze raz gratuluję trenerowi zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Co na to, co na to trener Kłusek?
Chciałem podziękować trenerowi za, za gratulacje. Jesteśmy bardzo szczęśliwi na pewno z kolejnej wygranej z rzędu, bo patrząc na to, co się stało dziesiątego maja i jak się tutaj pewne rzeczy pozmieniały, to od trzynastego maja wygrywamy wszystkie mecze, jeżeli chodzi o mecze ligowe, bo to jest nasze szóste zwycięstwo ligowe z rzędu i również dwa zwycięstwa ligowe w Pucharze, dwa zwycięstwa w Pucharze Polski, także osiem zwycięstw z rzędu mówią coś dobrego dla, o flocie, mówią coś dobrego o zawodnikach, sztabie szkoleniowym, także z tego się bardzo cieszymy. Dzisiejszy mecz był trudnym meczem, ponieważ graliśmy z przeciwnikiem dobrze zmo-, zmobilizowanym, zmotywowanym, na którego, że tak powiem, gra w pierwszej lidze spadł jak grom z jasnego nieba, ale ten pozytywny grom, który dodał tym chłopakom na pewno wiary w siebie i w grę, i to zresztą było widać, bo ten mecz, jak Państwo widzieli, nie był łatwym pojedynkiem.
Dużo zdrowia nas to kosztowało, ale tak jak jeszcze raz zaznaczam, jest to kolejny mecz z rzędu. Graliśmy ciężki mecz z Górnikiem Zabrze w sobotę, dzisiaj jest środa, także bardzo krótki mikrocykl treningowy. Cieszymy się z tego zwycięstwa i oby ta passa trwała do siedemnastego listopada. Jak najdłużej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zadawanie pytań. Co z Sebastianem Olszarem? Czy to była kontuzja, czy, czy po prostu decyzja trenera o zmianie?
Decyzja trenera o zmianie wywołana już wcześniej, już Sebastian zgłaszał, zgłaszał chęć zmiany. Zresztą było Państwo widzieli, że chwycił go skurcz łydki i, i ta zmiana była niejako też wcześniej już sygnalizowana przez samego zawodnika.
Marcin Opiełkowski, Telewizja Słowianin, do trenera Floty. Ta passa, e, dobra passa, seria zwycięstw, e, mam nadzieję, nie uśpi naszego, naszej czujności, e, bo to może właśnie troszeczkę uśpić nasz, e, takie, taką czujność na kolejne mecze. Nie obawia się tego trener?
Myślę, myślę, że nie. Myślę, że nie. Tutaj kwestia tylko spraw związanych z motoryką, z, ze zdolnościami motorycznymi, z, z cechami motorycznymi, które, które trzeba teraz szybciutko pozbierać do kupy i walczyć w kolejnym meczu w Nowym Sączu. No, tam na pewno ciężki teren jest dla nas, także tam będziemy musieli naprawdę wspiąć się na najwyższe wyżyny swoich umiejętności, zebrać siły do kupy, że tak powiem kolokwialnie, i, i walczyć o y, kolejne punkty. I przywieźć jak najlepszy rezultat z Sandecji.
Czy są pytania z sali? Ja mam może pytanie do trenera Pierścionka. Jakie cele ma teraz Polonia w tym sezonie?
Polonia? Polonia celem, celem Polonii jest y, rozegranie kolejnego meczu najlepiej jak się tylko da, jak potrafi zespół. E, my mamy takie najbliższe cele, one są związane z najbliższym meczem. E, będziemy walczyć o zwycięstwo, pomimo tego, że jesteśmy w sytuacji absolutnie trudnej. W tym tygodniu graliśmy i gramy w zasadzie, można powiedzieć, z dwoma bardzo dobrymi zespołami, bo i, i, i Flota, i Olimpia Grudziądz odprawiły w Pucharze Polski czołowe drużyny Ekstraklasy. Ja tutaj e, dzisiaj w zespole, można powiedzieć, na poziomie seniorskich miałem czterech, pięciu debiutantów, to są chłopcy z rocznika dziewięć cztery, dziewięć trzy, którzy do tej pory nie mieli styczności z piłką seniorską. Proszę Państwa, to są chłopcy, którzy grali w międzywojewódzkiej lidze juniorów. Oni e, taką sytuację mamy, my sobie z nią poradzimy na pewno. Bardzo dobre jest to, i że, że zespół chce dobrze pracować. Ci chłopcy bardzo dużą pracę wykonali na treningach i tak jak mówię, nie ma znaczenia. My jesteśmy w tej lidze na chwilę obecną absolutnie kopciuszkiem ze względu na sytuację, która nas spotkała, ale nikt nam nie będzie zabierał chęci, ambicji walki o jak najlepsze o jak najlepsze wyniki. Tak jak mówię, mamy na pewno mniejsze szanse w każdym meczu niż zespoły, z którymi będziemy przystępować, ale tak jak mówię, ja wychodzę z założenia, że, że mecz jest każdy do wygrania, trzeba walczyć, grać. Na pewno nie, doświadczenie nie jest po stronie tego zespołu. Siła fizyczna w stosunku do, do tych chłopaków i do warunków fizycznych, jakimi dysponowali zawodnicy Floty Świnoujście, też absolutnie przewaga. Musimy szukać różnych sposobów na to, żeby, żeby zwyciężać. My chcemy zwyciężać i zobaczymy, jak będziemy i czy, czy Bozia da nam zdrowie i, i, i szansę i nadzieję na to, żeby, żeby uzyskiwać dobre i korzystne rezultaty. Tak jak mówię, szanse, szanse mamy małe, ale będziemy walczyć do samego końca. To jest cel Polonii, rozegrać najbliższy mecz i to zwycięstwo.
Pytanie teraz do trenera Kluska jako do górala. Tutaj padła data dziesiątego maja. To, to była porażka z Sandecją, prawda? zero do czterech, mecz bardzo źle się kojarzący, a za cztery dni z tym samym przeciwnikiem zagramy na wyjeździe. Jakie?
dziewiątego maja.
dziewiątego.
Znaczy dziewiątego maja była porażka, a dziesiątego była, były tu zaszły zmiany w klubie.
No i jakie z perspektywy tego najbliższego meczu sobotniego?
Yy, no na, no na pewno, na pewno zespół będzie chciał zmazać tą plamę tutaj, którą, którą, że tak powiem, daliśmy yy, dziewiątego maja z Sandecją, przegrywając cztery zero. I to będzie też dobra motywacja dla nas wszystkich, jadąc tam do Nowego Sącza.
Dziękuję. Czy ktoś ma jakieś jeszcze pytania?
Ja jedno tylko, przepraszam, Małgorzata Dorosz, M K S Flota. Ja mam pytanie do trenera. Mm, Patrząc na zespół, tak jak trener powiedział, że są to młodzi chłopcy, zaczynają jakby przygodę z piłką seniorską, ale co trener powie na te kartki, na ilość kartek, które oni zdobyli? E, zdobyli, <laughs> zabrzmiało, ale e, chodzi mi konkretnie o sytuację, jeżeli będą tak łapać za koszulki i tak się bezsensownie narażać na te kartki. Czy trener widzi jakieś wyjście?
Nie mam pretensji, w zasadzie można powiedzieć, tak jak e, tu już nadmieniłem, sytuacja, która została zinterpretowana absolutnie na niekorzyść zespołu Polonii z czerwoną kartką. O niej już mówiłem, prawda? E, uważam, że nie było, może tak na gorąco trudno mi, prawda, w tym momencie ocenić, e, nie było e, tak głupiej kartki, czy, czy jednej, czy drugiej ze strony zawodników. To wynikało tylko i wyłącznie z ambicji. To są młodzi chłopcy. Dla nich naprawdę to jest bardzo duże wrażenie stanąć przed, przed zawodnikiem, który ma metr dziewięćdziesiąt trzy, metr osiemdziesiąt dziewięć i, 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 i to może tylko świadczyć absolutnie na plus. A to jest negatywne, że, że dostawaliśmy żółte kartki, ale ja mam satysfakcję, że ci chłopcy nie odpuszczali. Nie dostali, jeżeli, jeżeli gdzieś by za, złapali za żółtą kartkę, za przewinienie głupie, za, za dyskusję, za e, jakieś inne sprawy takie niezwiązane z walką. Jest wewnętrzny regulamin, który mamy w szatni, chłopcy wiedzą, jakie ponoszą konsekwencje i to jest wykluczone.